Cześć moje drogie, witajcie. Dzisiaj będzie bardzo szybki filmik. Właśnie zrobiłam filmik z rotacją kosmetyczną i wyjęłam sobie taką piękną fuksję. Bardzo się mi podoba, naprawdę bardzo ładny, wyjątkowy kolor. I tak stwierdziłam, że chyba zrobię sobie jeszcze dzisiaj jeden filmik, bo mam akurat chatę wolną, więc mogę sobie pozwolić na gadanie do Was w ciszy i spokoju. Nikt mi tu nie będzie zaglądał, nikt mi nie będzie przeszkadzał. Demakijaż to jest dzisiaj y, temat, o którym chciałam do Was y, pogadać. Chciałam Wam pokazać też, co ja używam i w jaki sposób ja robię demakijaż. I łączę tutaj y, skuteczność, szybkość i taką przyjemność, bo moim zdaniem wszystko, co jest związane z pielęgnacją, z kolorówką, z, z, ogólnie z tym światem kosmetycznym, powinno nam dawać dużo przyjemności i jakiś tam profit z tego też powinniśmy czerpać. I tutaj warto też powiedzieć o tym, że płyn micelarny jest kosmetykiem myjącym, więc nie powinnyśmy go zostawiać i nawet jak widzimy taką e, naklejkę albo duży napis, że nie trzeba zmywać, można pozostawić, to starajmy się, na przykład Bioderma ma tutaj taką naklejkę, nie zmywaj. E, starajmy się to akurat tak olać, to ten cały marketing. Co jest do mycia, to jest do mycia, co jest do pielęgnacji, to jest do pielęgnacji i starajmy się tego trzymać, aby sobie kuku nie zrobić, bo oczywiście takie długotrwałe, systematyczne stosowanie kosmetyków w nieodpowiedni sposób, no to niestety dość negatywnie się odbije na kondycji naszej skóry. A jak wiecie, inwestujemy dość, dość dużo pieniędzy w, w pielęgnację, no to starajmy się czerpać z tego jak, jak najwięcej. I teraz Wam pokażę, co ja używam i zaczniemy może od tołpy, bo mam tutaj dwa płyny micelarne, które dość kiepsko się sprawdzają jako kosmetyk numer jeden do demakijażu. Więc jeśli chciałabym użyć tylko płyn micelarny i oczyścić ym, twarz z makijażu, a najbardziej problematyczną częścią jest y, maskara. Najczęściej tutaj pojawia się problem, bo te ym, płyny micelarne niestety nie domywają w stu procentach maskarę i zrobią to w dwóch trzecich i ta jedna trzecia zostaje na rzęsach i absolutnie nie chcą te płyny ani grama tej maskary zmyć. Też często kuleje demakijaż na powiekach, jeśli używam cienie w płynie, czy w płynie, w kremie z Eveline, które naprawdę bardzo dobrze się trzymają skóry, no to też często widzę, że są takie plamy jeszcze, gdzie ten makijaż w ogóle jest nieruszony, więc na to trzeba też zwrócić uwagę, aby ten demakijaż był zrobiony w stu procentach. Mam tutaj dwa dość podobnie działające kosmetyki. Bardzo lubię właśnie tą serię Green Oils i tutaj mamy olej lniany. Może się przydać ten kosmetyk osobom, które mają bardzo suchą i wrażliwą skórę, ponieważ ten kosmetyk nie jest taki, że on odparuje w stu procentach. Faktycznie zostawia taką lekką warstewkę, taką lekko nawilżającą, także to jest taki plus, ponieważ zanim zaczniemy myć buzię, to mamy tą jeszcze chwilę takiego komfortu na skórze, że skóra nie jest, wiecie, taka bardzo wysuszona od razu i robi się sucha i taka ściągnięta i taki dyskomfort się pojawia. No jeśli chodzi o jego działanie pod kątem demakijażu, no to wygląda kiepsko, zwłaszcza na, na rzęsach i na powiekach, ale dla mnie jest to dobry kosmetyk, taki jako pierwszy, który zmyje taką pierwszą warstwę e, makijażu, a resztę będę domywać olejkiem, czyli już tutaj wkroczą bardziej tłuste konsystencje. Drugi kosmetyk jest to kosmetyk trzy w jednym. Więc tutaj ja totalnie, absolutnie olewam to, co oni tutaj piszą, czyli trzy w jednym, dwa w jednym, dla mnie to nie ma znaczenia. Dla mnie płyn micelarny to jest tylko yy, kosmetyk myjący i na tym się skupiam. On absolutnie u mnie nie zostaje na skórze, nie jest to dla mnie żaden tonik, żaden inny kosmetyk pielęgnujący. On ma buzię umyć, wstępnie oczywiście, zmyć demakijaż i tyle. Bardzo dobrze sprawdza się na twarzy, ale kuleje na rzęsach. Absolutnie nie domywa maskary. Kiepsko sobie radzi też na brwiach, więc to jest taki kosmetyk, który działa powiedzmy w dwóch trzecich, a resztę zostawi i nie ruszy. Także dla mnie jako kosmetyk jedyny do demakijażu to totalnie by się nie sprawdził. Kolejny płyn micelarny jest to Bioderma, jeden z lepszych. On naprawdę bardzo dobrze sprawdza się pod kątem zmywania maskary, kosmetyków do brwi, również na powiekach, nawet jak ten makijaż jest bogatszy, są różne formuły na powiekach, czyli jest baza, później są na przykład cienie kremowe i na to są jeszcze jakieś inne cienie bardziej brokatowe nałożone. Z tym sobie bardzo dobrze radzi, wystarczy przyłożyć na chwilę wacik do skóry i potem delikatnie zmyć. Nie piecze w, podczas demakijażu, jeśli chodzi o oczy, o wrażliwość, to ja nie mam z nim żadnego problemu. No i tutaj oczywiście jest ten haczyk marketingowy, że nie trzeba go zmywać, jest to kosmetyk taki, wiecie, bardzo szybki, efektywny. To ja to totalnie olewam. Nie, to jest kosmetyk, który jest zmywany i nie jest bardzo długo na mojej skórze trzymany. Bardzo lubię drugą serię A R. Jest to seria dla skóry bardzo zaczerwienionej, bardzo wrażliwej, naczynione, naczyniowej. Ona bardzo szybko rozpuszcza makijaż, dzięki czemu można zredukować tarcie Osoby, które mają bardzo wrażliwą skórę, to wiedzą, o, o czym mówię, bo często ten demakijaż to już faktycznie sprawia, że jest nieprzyjemnie, że skóra robi się czerwona, cieplutka, już zaczyna trochę piec w niektórych miejscach, więc tutaj akurat formuła, która bardzo szybko rozpuszcza makijaż, no jest jak najbardziej dla nich odpowiednia. I to jest taki mój pierwszy etap w demakijażu. Zajmuje mi nie więcej niż powiedzmy dwadzieścia sekund, bo to jest tylko nalanie na wacik, przyłożenie, zebranie tej pierwszej grubszej warstwy, dzięki czemu potem podczas masażu, podczas użycia olejku lub jakiegoś balsamu nie robi mi się taka czarna panda na pół twarzy i nie dostają mi się cienie pod powieki, jak i maskara również. Ta brudna maść nie dostaje mi się pod powieki, dzięki czemu zredukowane jest to widzenie przez mgłę, pieczenie i dyskomfort. Drugi krok w demakijażu to jest użycie kosmetyku, który ma już taką formułę bardziej tłustą, który skupi się również na oczyszczaniu w rozszerzonych porach, ponieważ jak używamy różnego typu kosmetyki z S P F-em, bazy wygładzające, wypełniające, matujące, to wszystko zalega w porach. No i potem oczywiście trzeba to wszystko porządnie stamtąd wyjąć, więc tutaj zgodnie z zasadą, że wszystkie tłuszcze dobrze się ze sobą łączą, to oczywiście bardzo dobrze i skutecznie możemy posprzątać w rozszerzonych porach, zdecydowanie głębiej wyjąć to sebum, to, to zabrudzenie, kurz i tak dalej. Co Wam pokażę z tej kategorii? Bardzo dobry olejek, który nie jest drogi, który jest łatwo dostępny i można go kupić za mniej niż dwadzieścia złotych i ma fantastyczną butelkę z pompką, co też sprawdza się jako taki kosmetyk niebałaganiący, ponieważ tutaj nic nie ścieka, nic się nie odbija od spodu i ta butelka jest sucha, czysta i to jest naprawdę bardzo wygodne. Akurat ten olejek występuje w dwóch wersjach, ja mam tą niebieską, bardzo ją lubię, ten olejek jest dość komfortowy, jest niezbyt lepki, gęsty i bardzo dobrze się zmywa nawet już za pomocą wody. Tutaj oczywiście nie zmywam go w taki sposób, ale zmywam mokrym wacikiem tą całą maść, która zostaje. Nakładam sobie najczęściej jedną pompkę, czasem półtorej, zależy jak długo mam zamiar sobie buzię przemasować, ale przeważnie robię to około jednej minutki. Po wstępnym demakijażu za pomocą płynu micelarnego nakładam sobie ten olejek potem na dłoń, rozcieram, rozgrzewam go porządnie i to akurat polecam robić, aby równomiernie ten olejek na dłonie nałożyć i sobie go tutaj nakładam i potem masuję i staram się robić to bardzo regularnymi ruchami, delikatnie, nie przyciskać zbyt mocno palców, I staram się też tych palców nie odrywać od skóry i masuję sobie, wracam tutaj i znowu w stronę góry, oczy wokół, tutaj brwi, yy, oczywiście powieki, delikatnie też yy, rzęsy. Staram się nie wciskać tego produktu jak najbardziej pomiędzy rzęsy, żeby mi się nie dostał yy, pod powieki, ponieważ to niestety yy, powoduje, że potem tworzy się taki dyskomfort, może też piec, można się zadrapać jakimś cieniem brokatowym i tutaj też oczywiście mm, to jest dość nieprzyjemne. I po takim masażu biorę sobie duży wacik, moczę, odciskam nadmiar wody i delikatnie zbieram tą brudną warstwę, tą brudną maź i wyrzucam do kosza i potem myję buzię. I to jest taka moja standardowa rutyna. Kolejny kosmetyk, który Wam pokażę, jest to mój powrót. Miałam go wcześniej, bardzo chętnie go używałam. Kosztuje bardzo dużo pieniędzy. Można kupić coś takiego oczywiście w drogerii, coś bardzo porównywalnego pod kątem działania, ale ja dodatkowo mam jeszcze tutaj efekt przeciwzmarszczkowy. Mówię Wam, że nie spotkałam się jeszcze z takim kosmetykiem, który by tak mocno napinał i wygładzał naskórek. Jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby kosmetyk do demakijażu tak bardzo luksusowo się nie sprawdzał. Jest to marka Estee Lauder. Jest to jeden z swego czasu chyba najbardziej chwalonych kosmetyków. Potem powstało mnóstwo zamienników, tańszych zdecydowanie. To jest taki balsam bardzo, bardzo gęsty, też bardzo wydajny, nie potrzeba bardzo dużo nakładać na twarz. Oczywiście standardowo nakładam na dłoń, rozcieram w palcach porządnie, aby się rozpuścił i rutyna jest ta sama, czyli koliste ruchy, delikatnie staram się tutaj całą buzię wymasować, również na powiekach, rzęsy, usta, no i potem też oczywiście mokry wacik, zmywam to wszystko i myję buzię innym kosmetykiem, już takim typowym do mycia twarzy. Bardzo lubię ten balsam, jest naprawdę fantastyczny i to, jak moja skóra wygląda w późniejszych godzinach, to jest po prostu dla mnie warte tych pieniędzy, naprawdę jest to, jest to coś fantastycznego, ale absolutnie Was nie namawiam do jego zakupu. Jeśli macie możliwość go przetestować, to wołajcie o próbkę. Naprawdę spróbujcie, bo jest to kosmetyk dla mnie bardzo wyjątkowy. I ostatni kosmetyk, zdecydowanie tańszy, można kupić chyba dziesięć em, zamiast tego jednego z Estee Lauder i jakbym go kupiła trochę wcześniej, to raczej na ten drogi bym się nie dec-, nie decydowała.
Jest to balsam do demakijażu z masłem mango i shea. Jest to bardzo gęsty, bardzo tłusty i naprawdę jeśli chodzi o mycie rozszerzonych porów, o oczyszczanie skuteczne, chyba jeden z najlepszych kosmetyków. On fantastycznie się tam sprawdza. Nie znalazłam jeszcze lepszego kosmetyku, który tak skutecznie oczyszcza, robi demakijaż, jest łagodny dla skóry. Kosmetyku jest naprawdę fantastyczny. Też kosztuje dwadzieścia kilka złotych, ale na przecenie można go kupić troszeczkę taniej. To jest kosmetyk, który jest bardzo gęsty, bardzo treściwy, tłusty, więc on się przyda na pewno osobom, które mają mocno rozszerzone pory, dość głębokie, mają też bardzo skórę wrażliwą, yy, bardzo suchą i faktycznie wszystko, co tłuste, u Ciebie się sprawdza i na przykład takie standardowe płyny micelarne sprawiają, że po demakijażu masz uczucie ściągnięcia i podrażnienia, no to bym raczej to odstawiła, a bardziej bym się kierowała ku takim konsystencjom. Jest to kosmetyk, który bardzo dobrze domywa resztki makijażu. Nie próbowałam go jako jeden kosmetyk, czyli na taki makijaż jak mam dzisiaj, nakładać ten kosmetyk i, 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 i oczyszczać go w taki sposób, no to podejrzewam, że raczej tu czarna panda wokół oczu by była i myślę, że on by się tak chyba skutecznie nie sprawdził. Dlatego ja zawsze, zawsze na rzęsy staram się użyć nawet taki kiepski płyn micelarny, a potem domyć resztę właśnie takimi kosmetykami. Rutyna jest ta sama, czyli nakładam na dłonie, na zwilżone dłonie tu akurat, robię masaż i potem oczywiście wilgotnym wacikiem zmywam całą tą brudną maść i myję buźkę. Fantastyczny kosmetyk. Fantastyczny, naprawdę jest jeden z e, takich bardziej skutecznych, jeśli chodzi o oczyszczanie strefy T. Jeśli używamy S P F tak dość regularnie, jeśli używamy bazy wygładzające, wypełniające, silikonowe, to też starajmy się, aby faktycznie ten demakijaż był bardzo skuteczny, żeby nic w tych porach nie zalegało, nie blokowało. I niezależnie czy mamy skórę bardzo suchą, czy bardzo, bardzo tłustą, takie konsystencje bazowane na tłuszczach bardzo dobrze się sprawdzają. I to wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać, niezależnie od tego, jaką mamy rutynę pielęgnacyjną, czy jest to minimalistyczna, czy jest bardziej rozbudowana, dająca mnóstwo przyjemności. Demakijaż powinien być rzeczą taką solidną, która jest numerem jeden w pielęgnacji. Najpierw jest demakijaż, Potem jest oczyszczanie skóry twarzy, potem jest peeling, potem dopiero jest cała ta rutyna pielęgnacyjna. Róbmy, róbmy to w takiej kolejności prawidłowej. Ja pamiętam ze szkoły kosmetycznej uczono mnie, że najpierw myjemy usta, potem myjemy oczy, zmywamy to, co jest na powiekach i na rzęsach, a potem zmywamy całą resztę. W takiej kolejności powinno się to robić, aby nie rozmazywać tych kosmetyków po całej twarzy i, i wyglądać jak jakiś taki przygniły umpa lumpa. Dzisiaj to wszystko. Dajcie znać w komentarzu, jak wygląda Wasza rutyna w demakijażu i co najlepiej się sprawdza. To są moje kosmetyki, które ja od dłuższego czasu u siebie stosuję i to jest naprawdę bardzo szybkie, bardzo skuteczne i, i naprawdę dające dużo przyjemności. Dzisiaj to wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pa!